W 1421 odcinku M jak miłość życie Magdy Anna Mucha straci sens. Podczas kolejnej wizyty w klinice lekarz nie pozostawi jej żadnej nadziei. Nigdy nie zajdzie w ciążę. Poprzednie badania wyszły pozytywnie. Jednak w 1421 odcinku M jak miłość pojawią się poważne komplikacje, które sprawią, że Magda dowie się, że z chorym sercem nigdy nie zostanie matką. Tragiczna diagnoza lekarza sprawi, że serce Magdy nie wytrzyma. Magda z serialu M jak miłość marzy o kolejnym dziecku. Przez chorobę serca nie była w stanie zajść w ciążę z Olkiem Maurycy Popiel. Więc zdecydowali się na adopcję. Kocha Maćka Franciszek Przanowski całym sercem. Jednak po związaniu się z Budzyńskim Krystian Wieczorek zapragnęła kolejnej pociechy. Poszła do lekarza, aby sprawdzić, czy może nie pojawiło się jakieś rozwiązanie dla jej problemu. Medycyna gna jak szalona w nowych odkryciach i sposobach na zwalczanie chorób. Bohaterka M jak miłość odzyskała nadzieję, gdy doktor po badaniach potwierdził, że jest szansa na drugie dziecko, która nie będzie zagrażać jej życiu. Andrzej ucieszył się, że lekarz dał zielone światło. W 1421 odcinku serialu M jak miłość wszystko się zmieni. Widzowie z rozmowy Magdy i Kingi Katarzyna Cichopek dowiedzą się, że Chodakowska nadal przyjmuje silne leki na wady serca, które mogą zagrażać rozwojowi płodu. Przyjaciółka z Duńskiej, nadal pełna nadziei, pojedzie do kardiologa, aby spytać, czy może odstawić medykamenty. Niestety, odpowiedź zwali ją z nóg. Zapłakana wyzna Budzyńskiemu, że nigdy nie będzie w stanie urodzić mu dziecka. Byłam u lekarza. Powiedział, żebym sobie nie robiła nadziei. Czy chora na serce Magda zaryzykuje własne zdrowie, żeby powołać na świat nowe życie? Andrzej z pewnością na to się nie zgodzi. Magda z M jak miłość w szpitalu. Tak niepokojące wieści ujawnił jak pierwszy Krystian Wieczorek, który pokazał zdjęcie z planu serialu z Weroniką Rosati i Marcinem Bosakiem. Od razu zrodziło się podejrzenie, że kłopoty z sercem Magdy mają związek z romansem Andrzeja i Anki. Już jakiś czas temu Anna Mucha na swoim Instagramie ujawniła, że dojdzie do konfrontacji Magdy z zakłamaną przyjaciółką, która będzie chciała odebrać jej faceta. Zastanawiająca jest jednak obecność w szpitalu dawnego ukochanego Magdy. Kamila w tej roli właśnie Marcin Bosak. Także Katarzyna Cichopek ujawniła, że razem z serialowymi Kamilem i Adamem Wernerem Jacek Kopczyński nagrywa właśnie smutne sceny z nowych odcinków M jak miłość, które widzowie zobaczą dopiero wiosną 2019. Z relacji aktorów wynika, że sytuacja będzie naprawdę poważna.
Na razie produkcja M jak miłość trzyma w tajemnicy, co się stanie z Magdą. Dlaczego znów zachoruje, co będzie z jej przeszczepionym sercem i jaki związek z problemami ze zdrowiem będzie miał romans Budzyńskiego? Żeby podgrzać nieco atmosferę, Anna Mucha w ostatnim wywiadzie wyznała, że jej bohaterka Magda znów będzie o krok od śmierci. Oczywiście na planie M jak miłość nie może zabraknąć Anki, która stanie się jedną z największych intrygantek w serialu. Przyjaciółka Magdy nie spocznie, póki Budzyński znów nie będzie tylko jej. Budzyński w poprzednich odcinkach M jak miłość nie miał łatwego życia. Do serialu wróciła Anka, przyjaciółka Magdy z dawnych lat i jednocześnie jego była kochanka, która wciąż nie pogodziła się z ich rozstaniem. Cwana lisica szybko odkryła, że jej koleżanka nie ma pojęcia o przeszłości ukochanego i zaczęła emocjonalnie szantażować prawnika. Andrzej chciał wyznać Madzi prawdę, jednak ona nie chciała go słuchać. Wkrótce gorzko tego pożałuje. W 1423 odcinku M jak miłość Kinga Katarzyna Cichopek zaskoczy przyjaciół propozycją. Jak już kiedyś pisaliśmy, po narodzinach bliźniaczek zechce, aby to Anka i Budzyński zostali ich rodzicami chrzestnymi. Teraz czas na dalszy ciąg wydarzeń.
Prawnik nie będzie zachwycony i doprowadzi do konfrontacji z kłamczuchą. Według doniesień świata seriali oskarży ją o wciąganie go w chore układy. Doskonale wie, że Anka nadal go kocha i nie zamierza odpuścić, dopóki znowu nie będą razem. Chociaż jasne jest, że dla Andrzeja liczy się tylko Magda. Nie umknie to jej uwadze. W 1423 odcinku M jak miłość ukochana zacznie drążyć temat ich pogarszającej się relacji. Co się między wami dzieje? Czy ona próbuje cię poderwać? Po prostu za nią nie przepadam. Ona nie jest z tobą szczera, odpowie wymijająco prawnik. Magda sama powiedziała, że nie chce wiedzieć o jego poprzednich kochankach. Jednak gdyby zdawała sobie sprawę. Budzyński póki co nie powie jej prawdy, jednak w nadchodzących odcinkach serialu M jak miłość ona i tak dowie się, co łączyło go z Anką. Jaka będzie jej reakcja? Czy ten związek przetrwa taką próbę?